Witam, witam. New update um, is available and we will see first big changes on Monday. I won't cover whole update because basically it's all about new heroes and portals, but there's also one more thing, new power system. So in this video, I will talk about why you shouldn't emblem your legendary heroes, at least in next few days. Also, I'll talk about why this is the best time to reset talent tree on some cards. But before we start, hit the like button, and if you're new on the channel, don't forget to subscribe. Let's dive in and see what it's all about. On Monday, thirteenth of May, um, new power system will be launched. This will be Master Emblems. We'll be able to give additional five emblems to our heroes. So instead of twenty, twenty-five will be max. Of course, this will improve stats and upgrade skill talent. So basically, heroes with Master Emblems will be stronger, and soon we'll see defensive lineups with over seven point five K power. I guess eight K in near future. Lucky that Master Talent won't work on other heroes like Super Talent on Season one. I don't want to go deep in special effects 'cause of course they might be slightly changed, so I'll do separate video about them when they will go live. So why you shouldn't emblem your legendary heroes? With new power system, um, we will get update of prices for embleming our heroes, but this will affect only legendary ones. To take a hero from zero to twenty will consume two hundred and sixty emblems less. That's a lot, 'cause it's like seventeen, eighteen percent of current total cost. eighth, tenth, and nineteenth perk, um, costs now, uh, one hundred and twenty-five emblems. It will be reduced to eighty. Um, twentieth perk, the last one for now, costs two hundred and fifty emblems, and it will be reduced to one hundred and twenty-five. There's no info about food and iron, so I guess these prices will stay on old level. Anyway, if you if you emblem your hero before update will go live, you will use nearly fifteen hundred emblems. If you wait, you will use two hundred and sixty emblems less. That's why you shouldn't emblem your legendary heroes till Monday. Looks like we'll be getting more emblems from quests, but still it's better to save extra two hundred and sixty.
When update will go live and you'll reset any hero, you'll receive emblems corresponding to new values. So at each reset, you will lose two hundred and sixty. I mean, you'll get exact amount to rebuild your hero, but it will be less than you've spent. So for example, average speed hero need twelve percent mana generation to charge with nine tiles. Legendary troops gives only eleven percent. So with new troops, average mana hero need mana perk on talent tree or bard bonus. I have, sorry, it's here. I have, I think, three heroes, um, average speed heroes without mana perk. That's, um, Kullervo. Yeah. Um, who else? Aramis and Ferrus. Um, I would like to rebuild them, but issue is that I've used golden emblems on them. One on Kullervo, one on Aramis, and two on Februs. But I think it might be still worth. To be honest, if I want to do this, the best time is after war hits and before update. I also have, uh, tons of heroes I'm not using anymore, um, like Khonshu, uh, even some old ones like Professor Lidenbrock, uh, Gargamel, Bertila, uh, Iris, Glenda. So yeah, tons of them. Um, so I could reset few of them, but remember that reset is worth only if you have a reset token. Do not reset your heroes with gems, 'cause you'll waste gems and also you'll receive only ninety-five percent of emblems used. So check your heroes, maybe, um, you have few legendary ones you would like to reset or rebuild. And important note, don't rush with master emblems. Pick the right heroes, 'cause exactly like with golden emblems, we won't be able, um, to, um, receive back master emblems that are used. Let me know what you think about this power system. Are you gonna reset some heroes to earn some emblems? That's it for this one. Wish you all a wonderful day and see you next time.
Witam w polskiej wersji. Jest już dostępna aktualizacja do wersji sześćdziesiątej siódmej gry i pierwsze duże zmiany zobaczymy w poniedziałek. E, Nie będę omawiał całego mm, update'u, bo w większości on dotyczy nowych postaci i portali, ale jest jedna ważna rzecz. Nowy system ulepszania postaci. Więc w tym filmie opowiem, dlaczego nie powinniście dawać talentów legendarnym postaciom, przynajmniej przez kilka najbliższych dni. I również powiem o tym, dlaczego to jest najlepszy czas, żeby zresetować na postaciach, przynajmniej niektórych, drzewka talentów. Ale zanim zaczniemy, dajcie łapkę w górę, jeśli jesteście nowi na kanale, pamiętajcie go subskrybować. Lecimy z tematem i zobaczmy, czego on dotyczy. W poniedziałek, trzynastego maja, wejdą do gry, czy wejdzie do gry nowy system wzmacniania postaci i to będą te talenty mistrzowskie, o których już kilka razy wspominałem. Będziemy mogli dać pięć dodatkowych talentów naszym bohaterom, czyli zamiast dwudziestu, maksymalna ilość to będzie dwadzieścia pięć talentów. Oczywiście to wzmocni statystyki postaci i ulepszy tą umiejętność talentów. Czyli w skrócie mówiąc, postacie z talentami mistrzowskimi będą silniejsze i wkrótce będziemy, będziemy widzieć ustawienia obronne mające siedem i pół tysiąca, a niedługo przypuszczam osiem tysięcy mocy. Na szczęście te talenty mistrzowskie nie będą działać na innych postaciach, tak jak obecne super talenty na sezonie pierwszym. Nie chcę wchodzić tutaj głęboko w szczegóły tych dodatkowych efektów, bo oczywiście one mogą się jeszcze trochę zmienić, natomiast o tym będzie oddzielny film, jak już te talenty zobaczymy w grze. Także dlaczego nie powinniście ulepszać czy dawać obecnie talentów legendarnym bohaterom? Razem z wprowadzeniem tego nowego systemu ulepszania postaci otrzymamy aktualizację cen do przyznawania talentów naszym bohaterom. Natomiast to będzie dotyczyło tylko legendarnych postaci. Żeby podnieść postać, że od zera do dwudziestu talentów, będzie nas to kosztowało dwieście sześćdziesiąt symboli mniej. To jest sporo, ponieważ to jest siedemnaście do osiemnastu procent całego kosztu podniesienia postaci. Ósmy, dziesiąty i dziewiętnasty talent, um, który obecnie kosztuje sto dwadzieścia pięć talentów symboli, będzie kosztował osiemdziesiąt symboli. Ostatni talent, ten dwudziesty, który obecnie kosztuje dwieście pięćdziesiąt symboli, jego cena będzie zredukowana do stu dwudziestu pięciu. Nie ma żadnej informacji o zmianach, jeśli chodzi o cenę żywności czy żelaza, więc te zostają najprawdopodobniej na starym poziomie, ale Jeśli chcecie dać, czy jeśli dacie talenty postaci już teraz, to zużyjecie prawie tysiąc pięćset symboli. Jeśli zaczekacie, ulepszenie postaci będzie kosztowało dwieście sześćdziesiąt symboli mniej. I to jest powód, dla którego a, przez najbliższe kilka dni nie warto, em, talentować legendarnych postaci. Em, wygląda na to, że z zadań będziemy dostawać więcej, em, symboli, ale nadal jest lepiej zaoszczędzić te dwieście sześćdziesiąt niż je zmarnować. Natomiast kiedy aktualizacja, czy już te talenty mistrzowskie wejdą w życie i zresetujecie bohatera, to otrzymacie ilość symboli odpowiadającą już tym wartościom po zmianach. Czyli przy takim resecie stracicie dwieście sześćdziesiąt symboli. Może nie do końca, bo dostaniecie nadal dokładnie taką wartość, żeby odbudować postać, którą resetujecie, ale to będzie mniej niż wydaliście. Więc dla przykładu, postacie ze średnią maną potrzebują dwanaście procent regeneracji, żeby ładować się po dziewięciu klockach. Legendarne oddziały dają tylko jedenaście procent, więc z nowymi, z nowymi oddziałami, em, te postacie potrzebują bonusu do many w drzewku talentów albo bonusu barda. Ja mam trzy takie postacie na średniej manie, e, sorki, którym nie dałem tego talentu i teraz jest lipa. Te postacie to jest Kullervo, um, nie ma. Następny to jest stary dobry przyjaciel znerfiony Aramis. I następny to jest Phallus, który też nie dostał tego talentu. Um, I chciałbym ich przebudować, tak żeby dostali ten talent, żebym mógł ich używać z legendarnymi oddziałami, ale problem jest taki, że zużyłem też złote talenty. Jeden na Kullervo, jeden na Aramisa i dwa na Ferrusa. No i to jest lipa, bo tych złotych talentów nie odzyskam. Czyli te z końca wejdą tu na początek. Ale nadal, jeśli chcę zresetować te postacie i je przebudować, to myślę, że jest warto i najlepszy moment, żeby to zrobić, to jest po oddaniu ataków wojennych, a przed wejściem aktualizacji. Również mam masę bohaterów, e, starszych, których już nie używam, jak Khonshu, którym nie grałem od wieków, um, Lidenbrock bez kostiumu, więc te talenty tu nie są potrzebne, a ja kleryka potrzebuję. Viviką kostiumową czasem gram, może też wpadnie um, któryś z nowych kostiumów, ale postacie jak Bertilla, Garjamal, Glenda, Iris, tym w ogóle nie gram. Więc mógłbym dodatkowo zresetować takie postacie i odzyskać z nich talenty już teraz. Ale pamiętajcie o tym, że resetowanie postaci opłaca się tylko, jeśli macie symbole resetu. Ponieważ Jeśli ich nie macie, to nie odzyskacie pełnych talentów. Nie resetujcie bohaterów używając diamentów, bo stracicie diamenty i otrzymacie tylko dziewięćdziesiąt pięć procent zużytych symboli. Um, więc przejrzyjcie swoje postacie. Może macie kilka legendarnych postaci, które chcielibyście przebudować, tak żeby miały manę, albo po prostu zresetować, bo ich nie używacie. E, natomiast bardzo ważna uwaga. Nie śpieszcie się z przyznawaniem tych talentów mistrzowskich. Wybierzcie odpowiednich bohaterów, bo dokładnie tak jak ze złotymi talentami, em, w przypadku resetu takiej postaci nie odzyskamy tych talentów mistrzowskich. Dajcie znać, co myślicie, mm, o tym nowym systemie mocy. Em, no i czy zamierzacie resetować jakichś bohaterów, żeby zyskać dodatkowe talenty. To wszystko w tym filmie. Życzę Wam bardzo miłego dnia i weekendu. Trzymajcie się. Do zobaczenia.